Ja mam pytanie, informacja o stanie zaawansowania budowy tej hali tutaj w Ostrowite, to widowiskowo-sportowej, to było ten czwarty punkt został pominięty, tu już z panią Grażyną. Ale mam takie pytanie, bo nie tylko ja, ale też i mieszkańcy i niektórzy radni też chcą wiedzieć, na przykład po ostatnich rozmowach, bo to było po ostatniej sesji, to bodajże w styczniu, Rada Budowy i tam było to przesunięcie tego terminu, który już minął i większość mieszkańców tak samo mnie interesuje, jakie były argumenty wykonawcy, że zadziałały w ten sposób, że gmina po prostu nie naliczyła żadnych kar umownych za niewykonanie tej hali w terminie. Jakie po prostu argumenty przedstawił, że to zostało uwzględnione, że nie naliczona została żadna spotkałem się z mieszkańcami i praktycznie każdy takie pytania zadawał, a w sumie ja nie bardzo wiedziałem, co odpowiedzieć, nie? Dlaczego tak akurat jest, nie? Bo rzeczywiście jest tak, że jeżeli jest formułowana jakakolwiek umowa, niewywiązanie się w terminie, moim zdaniem powinny być naliczone jakieś kary umowne i wszystkich interesuje, jak to się stało, że w ogóle to nie jest.
Państwa, jeżeli chodzi o argumenty, naprawdę nie uczestniczyłam w tym i no nie odpowiem na to pytanie, co powodowało, że taki aneks został podpisany. Faktem jest, że aneks został podpisany, że termin został przesunięty i faktem jest, że zwiększone zostały kary umowne o 50%, ale dopiero od tego nowego terminu, który został, czyli od 15 kwietnia naliczanie.
Dokładnie, bo kwietnia. Kwietnia.
Tyle mogę tylko odpowiedzieć.
Co do szczegółów się tutaj musiałby po prostu się zapoznać i z aneksem, i z tym, żeby zająć
Praktycznie mówiąc, z gminy ktoś w ogóle brał udział w tych rozmowach?
Oczywiście, że brał.
To pani Kułata chyba na pewno.
Pan wójt ustala takie <laughs> zasady.
No ja rozumiem, tylko że no jeżeli pan radca w tym nie uczestniczył, nikt z gminy.
To nie jest tak, że nikt nie brał. Ale pani Mijalska uczestniczyła, ona prowadzi całość tego zadania i uczestniczyła w tych rozmowach.
Ale kierownik budowy z gminy musi być oddelegowany.
Prowadzi to zadanie. Jeżeli, ja mogę tylko powiedzieć tak, jeżeli interesuje pana radnego jeszcze to i rzeczywiście w dniu jutrzejszym pani Mijalska będzie, w każdej chwili to, co do niej należy, może udzielić odpowiedzi.
Że nawet się nie Ja już zmieniłam ten
A myślę, że jeżeli chodzi o założenia, no to tutaj pan wójt tu jest tą osobą, która decyduje i myślę, że najbardziej kompetentną.
Nie, to ja wiem, że